Serwus, kochani widzowie, tutaj Quachodron, a to jest nasz kolejny odcinek z serii Gothic jeden Mroczne Tajemnice. Jak widzicie, mamy tutaj przed sobą Bala, którego zagubiliśmy w poprzednim odcinku i szukaliśmy go prawie przez cały, go, całą połowę. Tutaj mamy za sobą ścierwojady, które ubiliśmy już troszkę wcześniej. Yy, no i teraz wybieramy się do obozu na bagnie, tak? I tam będziemy, nie wiem, starali się do nich dojść. Jak widzicie, wbity level, trzeba będzie dodać teraz siły, siła, siła, na pewno siła. Nową broń kupimy też na pewno. Dobra, weźmiemy te grzybki tutaj. I zaraz się wybieramy do obozu na bagnie. Dobra, Bal. Prowadź. Tym razem mi się nie zgubisz, darmozjadzie. Serafis, wszystko zbieramy, nie ma bata, wszyściutko musimy mieć w kieszeni. No fucking way. Tu jakieś nasienie czegoś, czegoś. Które zapomniałem, którego nie wziąłem, którego minąłem w poprzednim odcinku. Dobra. Ty się bij, a ja sobie <laughs> będę uważał po prostu, żeby mnie te chamy nie dziabły. Kurde, weź to coś, bo mnie to fokusuje, ej. Coś mnie fokusuje, ziom. Dobra, jeden ubity, teraz jeszcze jeden, cyk, pięknie. Ty nawet H P nie tracisz, ziomek, to gitarka. I raz, i dwa, i prawy sierpowy, i lewy, i git. I mamy kolejne sto dwadzieścia expa plus. Już niedużo zostało do kolejnego levela jeszcze. Nice. Czekaj, czekaj, panie. Tutaj mamy jakieś ziołka. Okej, możesz iść. Pam param, pam pam param, pam pam param, pam pam. Piekielniki zbieram sobie, tra la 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 la. Co zrobię z nimi? Sam cholera nie wiem, ale zbieram, ale zbieram, żebym po prostu miał. Okej, tutaj zielko, tutaj kolejne jakieś ziółko z drugiej mamy jeszcze. Pyk. Geronimo! O! Tutaj mamy tego stworka z, no, z nowego tego, z moda znaczy się. Stary krokodyl bodajże. Tak coś się nazywa koło tego. O!
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego.
Dzięki, ziom.
Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno.
Dzięki, ziom.
Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Okej. Powodzenia. Spierdzielaj. Nie będę już ciebie potrzebował. Ło, ło, ło.
Spadaj. Tutaj chwilka, ściągnę zbroję, coś sprawdzę, czy dostanę... Bo coś pamiętam, oni dawali zbroję, czy chcieli za nią kasę? Daj zbroję, daj zbroję, daj zbroję.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Yy, chcę do was dołączyć.
Słyszałem, że szukacie nowych członków. Chciałbym do was dołączyć.
Zatem bądź pozdrowiony. Bractwo Śniącego chętnie wita wszystkich, którzy wyrzekli się drogi zła i chcą żyć wedle nauk Śniącego.
Jej! Super.
Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, spróbuj zwrócić na siebie uwagę Baal-Namiba. Znajdziesz go na placu, tuż za bramą. Ale nie wolno ci odezwać się do niego. Zaczekaj, aż on zwróci się do ciebie.
Mhm.
Potrzebuję jakiegoś pancerza.
No właśnie.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę. Ale na początek wystarczy ci szata nowicjusza.
Chcę szatę, chcę szatę, chcę szatę.
Lepszy rydz niż nic.
Oczywiście nie otrzymasz jej za darmo.
Fuck. Właśnie chodziło o to, że chcę ją za darmo. Tak to nie, spadaj, pięćset brek rudy. Zdzierstwo. Biorę w takim razie strój kopacza. Siema.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Hi, I'm new here.
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi.
Mhm.
Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Ej, on stoi nam na drodze, weź go stąd posuń, czy coś, bo ja się do niego odzywać nie mogę.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Gadają o tym ziomku, a stoi tutaj sobie.
Chciałbym zostać członkiem bractwa.
O tym, czy możesz zostać jednym z nich, zadecyduje Cor Kalom. Ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru.
Yes.
Baal Namib na przykład jest jednym z nich. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by należeć do bractwa.
Jestem godny.
Dopiero wtedy guru wyślą cię do Cor Kaloma.
No dobra.
Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać?
Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwą. Z pewnością znajdziesz w obozie wiele okazji, by udowodnić swoją przydatność.
Okidoki.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Dobra. Czyli tak, gdzie my się... O fuck, spadłem. Yy, gdzie my się teraz wybierzemy? Na pewno weźmiemy, ukradniemy od Cor Kaloma tę całą recepturę, którą dostaliśmy od Dextera, ale najpierw chyba zagadam tutaj do, do takiego ziomka.
Czym się tu zajmujesz?
Przekazuję mądrość śniącego naszym nowicjuszom. Sam jestem jeszcze nowicjuszem, ale już wkrótce zostanę balem, jednym z guru.
Tak, tak.
Rozmawiałem nawet z Y'Berionem, to wielki wybraniec. Powiedział mi, że jeśli będę pracował wystarczająco ciężko, niedługo sam zostanę wielkim mistrzem. Ale to jeszcze przyszłość. Nie śpieszy mi się, rozumiesz? Zostanę mistrzem, gdy przyjdzie odpowiednia pora.
Mhm.
Chwilowo jestem bardzo zadowolony z mojej pracy.
O. I to jest właśnie to, czego wszyscy lubimy.
Chciałbym dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Chcesz do nas dołączyć? To świetnie. Zaczekaj. Tak, chyba mógłbym ci pomóc. Nie jestem jeszcze guru, ale mam pewne wpływy w bractwie.
Pozytywny koleś.
Oczywiście musiałbyś wyświadczyć mi drobną przysługę. Rozmawiałeś już z Fortuną?
Nope.
W takim razie idź do niego i odbierz swoją dzienną rację. Jeśli dasz mi całe ziele, które od niego otrzymasz, dobijemy targu.
Przemyślę to sobie.
Spoko, ziom, po co mi zioło?
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Znaczy może być.
Ma...
Miał być mrok północy, a nie jakaś
Bleh. Żul. O, czekajcie, czekajcie, Merlin, tak? Coś takiego. Malvin, Melvin, Merlin. Melvin.
To się chyba nigdy nie
Siema.
Cześć.
skończy.
Nie jesteś z tego
Z nim też będzie
Zapewne masz rację.
obozu, prawda?
misja.
Cóż, teraz już jestem.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Tydzień temu wyruszyłem ze starego obozu. Mój kumpel Dusty miał iść ze mną, ale postanowił jeszcze trochę poczekać.
No właśnie, i ten Dusty. Będziemy musieli jego wziąć ze sobą później. Okej, whatever. Lecimy do przodu. I teraz te. Mm.
Myślałem.
Myśla...
Czekaj.
Tak ścinają rozmowy. Co to ma być? Ja się pytam.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Kurczę, tyle grałem już w Gothica, jedynkę, a dalej nie kojarzę, gdzie, się, gdzie tutaj...
To się chyba...
Gubię się jeszcze w tym e, obozie bractwa, nie wiem jak wy. <laughs> Ja jakoś się gubię zawsze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, Fortuno.
Chodź bliżej. Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Aha, powitalny what?
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar.
No masz szczęście, ty.
Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
Chodź tu bliżej, mamy dla ciebie prezent.
Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Ty na pewno chcesz owoce?
Jeśli myślisz, że... Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No nie wiem. Dobra, mamy już te zioło dla tego całego...
Mam już dość
Jak go tam zwał? Nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Idziemy teraz na drabinie, pyk, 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 aby zarąbać pewną recepturkę.
Lepiej się do tego nie mieszać. Pogadajmy lepiej o czymś.
Chła, chła, chła.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Myślałem, że ty nie myślałeś.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Siemka.
Inni nie powinni wiedzieć.
Czekaj, lepiej się...
Jak mogę zdobyć recepturę Kaloma?
Nie możesz. Wszystkie receptury przechowywane są w, w zamkniętej skrzyni.
Naćpany jesteś?
Cześć.
Ja, ja jestem Kane, uczeń Cor Kaloma. Zapewne już o nim słyszałeś, co?
A, a ja, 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 ja tak.
Tak.
Zatem wiesz już, że to jest najważniejszy człowiek w, w tym obozie. Zaraz po jaśnie oświeconym Y'Berionie.
Dobra, nie chcę się z tobą gadać. Bye, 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 proszę pana. Ale jest to taka piękna żona. Zapiszemy sobie na szósteczkę i otworzymy naszą skrzyneczkę. Talo. Okej, i... Fuck! I?
W dzisiejszych czasach
Dupę kopane. Jeszcze raz. Mam tylko dwa wytrychy, god damn it. Może teraz mi się uda. Teraz mi się na pewno uda, mówię wam. Uda mi się, uda mi się. Czyby, czyżby się udało?
mam już dość tej paplaniny.
Uwaga. Prawo, le... Nie, prawo, lewo, dobrze. Kurde, prawo...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Prawo, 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 nie, czyli tak. Prawo, prawo, lewo. I coś znowu. Prawo, prawo, lewo. Prawo chyba. I coś jeszcze? No, uwaga. This is the time. Prawo, prawo, lewo.
Nie było zbyt...
Prawo, prawo, lewo, prawo. No. Cholera, straciłem kolejnego. Dawać mi tą recepturę. Pokażcie mi, czy ją, jeżeli ją przeczytam, coś się nauczę. Aha, nie, dobra, to pytanka. Siema, Cor Kalom.
Czego chcesz?
Ej.
Nigdy się nie nauczą.
Grzeczniej trochę, okej?
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
W tej historii musi być jakieś ziarno.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
No i tak, i tak se wziąłem.
Jeśli myślisz, że...
Wziąłem, błahaha.
W tej historii musi być jakieś ziarno.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
Nie mam teraz czasu. Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi. Zdam się na osąd balów.
Sekunda.
W dzisiejszych czasach nie można polegać.
Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
To się już więcej nie powtórzy. Czekaj, lepiej się w nic.
Okej, drodzy, wybaczcie. Tak wyszło, <laughs> że do domu ktoś musiał wejść oczywiście. I musiałem e, nagrać, raczej no, na nowo włączyć.
W dzisiejszych czasach nikim nie można polegać.
Ech. Dobra, co, na czym my stanęliśmy?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Schodzimy na dół i idziemy...
Zachowaj to dla siebie. Nie powinni wiedzieć.
A zobaczymy, jaką broń, broń mają na sprzedaż dla nas.
Nie chciałbym być teraz w jego... To się już więcej nie powtórzy.
Czekaj, kto tu sprzedaje? Czyżby ty? Ty nie. Ty też nie. Ty sprzedajesz. Pokaż, co tam masz. Znaczy się bronię, nie? Nic innego nie potrzebuję.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba.
Tylko zachowaj to dla siebie. Lepiej się w nic nie pakować.
Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
O co?
Koleś, ale ja coś chcę kupić, tak?
Pewnie masz rację.
Chciałbym coś kupić.
To świetnie.
No od razu się zadowolił.
Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
To nie był zbyt mądre.
Jaki już zadowolony?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować w jego skórze.
A broń? Chłopie, takie bronie strażnicy świątyni, gdy będą mieli na wojnie, to kiepsko widzę wasze zwycięstwo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To trochę cinizna, powiem. Pracujesz dzień i noc, a masz same surowe stale, jakieś porki ledwo co w ogóle potrzebne. Dobra.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów.
O Boże. Mm.
Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów.
Mm.
Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy.
Prawda.
Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa.
Dobra, koleś, będziesz tam gadał.
Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze?
Hmm.
Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno.
Skończyłeś?
Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Dobrze było porozmawiać. Bardzo ciekawa ta rozmowa, naprawdę. Dużo się z niej dowiedziałem, ten tego, babo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, teraz co? Co by to teraz zrobimy? Na pewno oddamy te zioła do Fortuno. Jak znajdę drogę, czy to tutaj dobrze idę? Nigdy się nie mogę po... jakoś po... ogarniać z tą mapą. Siemka. Coś powiesz ciekawego?
Co tu robisz?
Pilnuję, żeby błotne węże nie podpływały zbyt blisko obozu. Na twoim miejscu trzymałbym się od nich z dala. W walce z takim potworem nie masz najmniejszych szans. A teraz idź już sobie. Muszę mieć oczy szeroko otwarte.
To, żem pogawędzilim? Pogadalim, pogawędzilim, a czas nam nim gonim, ja spierdzilam. No. Idę z tym. Co ja odwalam? Dawać mi tutaj światło, bo ciemno jak w dupie u murzyna. Ups, to nie miało być rasistowskie, przepraszam. Sołka. Jak to zabrzmiało dość rasistowsko. Nie jestem rasistą, by the way. Dobra, jak stąd wyjść? Głupie bagna. Tutaj? Nie, to nie tutaj miałem być. Ale jak już tutaj jestem, to jedną misję załączę. Ej, ty. Ej, ty. No. Ty, kurde, Gorim. No.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach. Pracuję od dwóch dni, bez chwili przerwy. Harlok powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Dokładnie, kopa w dupę i do przodu.
Nie mogę stąd odejść, póki Baal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana.
Hmm.
Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie.
Hihi.
Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno.
Skopać mu dupę?
To się chyba nigdy nie skończy.
Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Spoko. Ale trochę później.
Lepiej się w nic nie pak...
Więc tak. O, o, czekaj, czekaj, koleś. Czyżbyś ty chciał moje zioł zioło?
Nie...
Cześć, jestem tu nowy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
No. O. Znaczy, tu ludzie są bardzo mili. <laughs> Czuję się w Polsce, tak przychodzicie do nowego miejsca. Cześć, jestem tu nowy. Spierdalaj albo coś, po prostu taka odpowiedź by była. Gdzie tak?
Nie powinien.
Kurde no, gdzie ten koleś jest? O, tam właśnie, no, dobra. To do niego zajdziemy, damy mu to zioło i będziemy chyba wracać.
Czekaj, lepiej się w... W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Show must go on.
Mam ziele przy sobie. Możemy zawrzeć układ.
Dobrze. Zauważyłeś pewnie, że żaden z guru nie chce z tobą rozmawiać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Co mówisz przy o?
Możesz to zmienić, sprawiając na nich dobre wrażenie. Mogę ci powiedzieć, jak tego dokonać.
Zamieniam się w słuch.
Jak mogę przekonać do siebie guru?
Balkadar wprowadza nowicjuszy w tajniki magii. Jeśli chcesz zwrócić na siebie jego uwagę, posłuż się czarami. Tylko nie potraktuj go od razu uderzeniem wiatru. Uśpij któregoś z jego uczniów albo coś w tym stylu. Baal Namib to ten przy bramie. To jeden z najpotężniejszych ludzi w obozie. Lester będzie mógł ci jakoś pomóc. Porozmawiaj z nim, jak tylko mistrz oddali się na chwilę. Pozostali guru są mniej wymagający.
A, oddali się na chwilę, no tak.
Spróbuj się im jakoś przypodobać, a raz dwa dostaniesz się do bractwa.
Dzięki za radę.
Okej.
Ej, w końcu umowa to umowa, nie?
Thanks, bro. Thanks, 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 bro. Teraz co? Zagadamy do Lestera, zobaczymy, czy od razu może mi pomóc dogadać się z Namibem, ale jeszcze, jeżeli nie, to lecimy stąd.
Czekaj.
Mm.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć.
Mm.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Ty, ty.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Nie. Więc jednak po prostu będziemy musieli pójść z nim gdzieś na przykład do biblioteki i później...
Zejdź mi z
Ej! Jeszcze raz sprawdzę.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
A to później zrobimy, dobra. Na razie się tym nie będę zajmował.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Pójdziemy z nim do biblioteki, później mi powie, co, co tam zrobimy, żeby pogadać z tym Namibem. A ja zaraz sobie łyknę znów gumisiowego soku i będę popierdzielać po całym lesie, tralala. I... Ej, co jest? Bo czyżby pochodnia nie dawała biec? Teraz. Yeah! Tun, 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 tun. Biegnąć trzeba do przodu, trzeba. Biegnąć sobie do przodu trzeba. Lepiej mieć też często trzeba. Choćby nie wszystko. Dun, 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 dun. Idziemy do przodu, idziemy do przodu, idziemy do przodu, nie ma nic z tyłu, trzeba być do przodu, trzeba mieć wszystko w dupie. Bem, bem. Nie, skończyło się. Co ja teraz zrobię? What the fuck? Teraz trzeba skoczyć. Skoczy, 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 Skacze, skacze, skacze. O, czy to za ścierwojadki tutaj mamy? Czyżby zabite? Oh, hell no! Nie, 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 nie. Nie zabite. Ej, czyżby ktoś broń wyciągał? Ej, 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 ej. Ty, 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 tam sobie nie pozwalaj. Już chciałeś expa zabić, co? Nie, nie.
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej.
Oh god.
Nie.
Are you serious? Are you fucking serious? God damn it. To ma ty. Kurczę, ciemno. Pum, pum. <laughs> Wrzoda nie ma, tralala, wrzoda nie ma. Ciemno. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. To będzie, co to będzie. Ciemno i gasły wszystkie światła. Ciemno już noc nadchodzi głucha. Dobra, lecimy. Fast, Bezi, fast. Nie mamy pół dnia.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie umiesz szybciej dojść? Dochodź szybciej, bezimienny, please.
To się chyba nigdy nie skończy.
Dobra. Siemasz, Diego. Mam do ciebie sprawę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Yy, czy powiesz coś mi? Aha, łóżko, no tak. <laughs> Nie będę z łóżkiem gadał. Diego, kurde.
Myślisz, że
No. Yy, ucz mnie.
więcej nie powtórzy?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
To się już więcej nie powtórzy.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Siła, siła. Siła, siła.
W tej historii musi być
Nie ma lipy.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
długo jak mnie to nie dotyczy.
Okej.
Trzymaj się.
Dobra. Na łazią.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Na łazią. Prześpimy się. U kolesia. Nie z kolesiem, tylko u kolesia.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Wynoś się stąd!
pięć złotych. Ja tutaj tylko przyszedłem się na wyspać.
Cóż, skoro tego chcesz.
Pyk.
Hej!
Hej.
Wynoś się stąd!
Przeniósł się. Już nie wyganiaj mnie. Przespałem się u ciebie, okej?
Mądra decyzja.
Starczy. No.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No już mnie chyba chciał uderzyć.
Inni nie powinni wiedzieć.
W ogóle, by the way.
Myślałem.
Ciekawe, gdzie Wrzodziak się zgubił.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Tak długo jak...
Teraz kupimy sobie broń, myślę.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
U Fiska. Tak, kupimy broń u Fiska. Wreszcie jakiś damage trzeba mieć, a nie, że wszystkie N P C-ki będą za mnie wszystko robić.
Zachowaj to dla siebie.
Czas samemu się bronić
I nie powinno
Taka, lepiej się w nic nie pakować.
troszkę. Siemanko Fisk. Ściągnę broń, bo je sprzedam i kupię jakąś inną. Cyk.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swój towar.
Mnie to nie dotyczy. Lepiej się do tego nie mieszać. To nie było zbyt mądre.
Masz te
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
pięć mieczyków i dawaj swą...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dawaj wilczykieł.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A nie, wilczykieł to w dwójce się nazywał.
Ludzie zawsze gadają.
No skryłka się ta broń tak nazywa.
Się nie nauczą.
No to inaczej.
Zawsze to samo.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, dam ci teraz bryłki.
Lepiej się do tego nie mieszać. Zawsze to samo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To trzydzieści osiem.
W tej historii musi być jednak ziarno
Myślałem, że to się skończyło.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
prawdy.
Pyk.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jeśli myślisz, że
Dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dawaj mi to.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dzięki wielkie.
kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Dobra.
Nie było zbyt mądre.
Pokażcie mi tą broń. Wow.
Schowaj broń!
Ej, no ja chciałem się tylko na... zobaczyć, jak ona...
Szybko się uczy.
Chciałem zobaczyć, jak działa. Dexter.
W tej historii musi
Nie powinieneś
Mam dla ciebie
być jednak
Mam dla
recepturę, ziom.
ziarno
ciebie
wierzyć we wszystko.
prawdy.
recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją.
Ludzie zawsze gadają.
Co to?
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No problem, bro.
Równy z ciebie chłop.
Dzięki.
Wspomnę o tobie Diego. Weź to. W nagrodę.
O.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Co ja dostałem? Kasę? Nie, on kasę mi dawał wcześniej.
To się już nie powtórzy.
Nie wiem, zobaczymy później to.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, ja tutaj zaraz będę kończyć, ziomeczki.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ziomki, ziomeczki. Yy, tutaj zaraz. Tutaj stanę sobie i zapiszę grę. I będę kończyć. No. To co? Kochani? Yy, widzimy się w następnym odcinku, prawda? Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!